Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam aktualizację swojego projektu Miasto. Będzie już druga prezentacja właśnie tej, tej większej makiety. Będzie to właśnie druga prezentacja, bo w pierwszej prezentacji pokazywałem jako pierwszy raz już wszystko poukładane, co wcześniej układaliśmy sobie te budynki w oddzielnych odcinkach środowych. Właśnie środa się przyjęła jako takie odcinki z miastem, nie inaczej będzie dziś i zaprezentujemy sobie właśnie po długich oczekiwaniach update numer jeden. No właśnie to jest update numer jeden, ja tam Was trochę zmyliłem w tym pierwszym odcinku z miasta, to jest update numer, tamto to był update numer jeden, bo nie, nie było tak, gdyż trzeba pamiętać, że update to jest aktualizacja czegoś, czyli dopiero tak jakby teraz mm, to jest zaktualizowane. No i tak to właśnie, jak widzicie, wygląda. No w sumie no nie, nie widzicie jeszcze dobrze, bo jest tak pokazane z daleka, a teraz sobie wszystko omówimy z bliska, także zapraszam Was na dzisiejszy odcinek z miasta. Na potrzeby dzisiejszej prezentacji nie popełniłem tego samego błędu, co w pierwszym odcinku z miasta. Pozdejmowałem trochę tych aut i troszkę pozakrywałem tych dziur, gdzie mieli być e, ludzie. Przykładowo, patrzcie, właśnie pokażę Wam później, to jest tak wszędzie porobione, ale pokażę Wam na tym przykładzie. E, zobaczcie sobie tutaj, tutaj tam gdzie były te wypustki na ludzików, to sobie powkładałem takie elementy e, takich serków, co ma symbolizować e, takie dziury w chodniku, że chodnik jest po prostu e, nierówny. Z tego co widzę, w parku się nic nie, nie zmieniło, ale zmieniło się tutaj, gdzie teraz sobie obok parku właśnie e, Wam teraz to pokażę. Zobaczcie, co tutaj się zmieniło. Tutaj mamy nowy chodnik. Tego chodnika, z tego co pamiętam, nie było. Gdzie ten chodnik prowadzi? Prowadzi on do nowego budynku, który też był prezentowany w oddzielnym odcinku, którego jeszcze w tamtym, w tamtym odcinku z miasta nie było. W tym odcinku już jest i jest to, bo jest to akurat kwieciarnia, czyli taki budynek, który może nie za bardzo mi aż tak wyszedł najlepiej z tych wszystkich budynków, ale jakoś tak z boku to się fajnie, fajnie, fajnie się, tak jak mówię, prezentuje. A tutaj natomiast mamy budujący się, budującą się część chodnika. Ja tutaj chciałem umieścić taki motyw, że to jest chodnik, wiecie, taki już starszy, który wymaga naprawy, jest tutaj naprawiony, jest tutaj skuwany. No a tak naprawdę był taki mój sprytny zabieg, żeby tutaj zamaskować łączenie płytek, bo jakoś te płytki musiałem połączyć, by ta kwiaciarnia się trzymała pozostałych płytek i chciałem zrobić taki bardziej rozległy chodnik, a jako że ten chodnik nie wyglądał tak naturalnie, był taki kręty, to postanowiłem, że zrobię ten chodnik jako taki naprawiany. No i teraz tak, to nie będzie taka naprawa, że na przykład w następnym odcinku powiem, o, chodnik został już naprawiony. Nie, mam taki plan, by ta naprawa już była po prostu cały czas w przeciwieństwie do e, miejsca ze stacją paliw, bo tam akurat już na pewno e, coś kiedyś się pojawi, choć jeszcze teraz się nie pojawiło. No a w okolicach wcześniej wspomnianej budującej się stacji paliw ułożyłem dwa budynki, z tego jeden pochodzi z zestawu recenzowanego na kanale w ramach środowego odcinka, a jeden y, jako moja konstrukcja także, y, który w Wam jednym z środowych odcinków y, prezentowałem. Kościół Wam się co prawda nie podobał, bardzo wam się, wam się ta konstrukcja, nie, ta konstrukcja Wam nie przypadła do gustu. Mi też jakoś tak strasznie, strasznie jakoś nie, nie uważam to za cudo, dlatego może jeszcze coś w tym kościele, kościele zmienię. Póki co postawiłem go tak właśnie z lewej strony, tak centralnie na lewo całego, całej, całej swojej konstrukcji miasto. No obok piekarnia. Piekarnia została przerobiona przeze mnie. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale w zestawie występowała na takiej dużej płytce szesnaście szesnaście. Tu, żeby zaoszczędzić te płytki, bo to była za duża płytka, zdecydowanie za duża, to użyłem takiej zdecydowanie mniejszej. Moim zdaniem wygląda to ładnie, bo tam ta płytka trochę marnowała miejsce, a wszystko, jak sami teraz widzicie, się zmieściło na takiej. Pewnie pytacie, gdzie jest sklep rowerowy z tamtego zestawu, także była tam w tamtym, tamtym zestawie taka konstrukcja. On się jeszcze pojawi w swoim czasie na drugim update'cie. W okolicach ratusza, czyli jednej z pierwszych konstrukcji, która w mieście się pojawiła, też powstało coś nowego i jest chyba to rzecz, w której, z której z całego update'u jestem najbardziej zadowolony. Mówię tutaj o tym takim przybudowaniu w kolorze jasno-szarym, są tutaj już te cegiełki, a u góry także y, tile różnych rozmiarów, po to by y, to właśnie było wszystko płaskie. Podobnie jest także podłoga tam jest płaska, także z tego samego koloru i rodzaju y, tili y, i tam postawiłem także figurkę. Możecie sobie także zobaczyć, jak wygląda cały ratusz, się leciutko zmienił i on jeszcze będzie zmieniany. Są, mam takie plany, żeby cała górna część została zmieniona na biało. Nie wiem, nie wiem, czy mi się to uda, ale jeśli mi się to uda, byłbym bardzo zadowolony. Nie wiem, czy zauważyliście, ale pojawiła się także ulica. Po tej samej stronie, u której gości kawiarnia oraz kwiaciarnia, znalazł się także zakład wulkanizacyjny, który już na swoje dodanie czekał od jakiegoś dłuższego czasu, bo został zaprezentowany jeszcze przed pierwszym update'em, a nie miałem jeszcze wtedy takiej, takiej wizji, gdzie to umieścić. Teraz już pomysł do głowy wpadł, żeby to, żeby to umieścić koło komisariatu e, oraz kawiarni. E, w sumie jest tak to obtoczone tymi obydwoma budynkami i jest to dość ciekawym, w ciekawym e, miejscu. Nic tak to chyba nie zmieniłem, tylko trochę popracowałem nad połączeniami płytek, co trochę mi mm, przysporzyło problemu, a tak to nic tutaj się zmieniło, więc w sumie myślę, że mm, nie ma co omawiać, jeśli chodzi o wulkanizację. To już koniec dzisiejszego odcinka. Jak widzicie, najciekawsze rzeczy, jeśli chodzi o ten update, działy się w okolicach naszego parku. Tutaj powstała kwiaciarnia, czy też zakład wulkanizacyjny. Myślę, że ta część już jest taka gotowa w stu procentach. W tej części będę jeszcze lekko zmieniał, będę jeszcze chciał przeplec jeszcze kilkoma budynkami w tym sklepie, w tym sklepem rowerowym, o którym właśnie dzisiaj wspomniałem. Na tą część właśnie mam plan, która też mi się nie, nie za bardzo właśnie, nie za bardzo mi się podoba, a także mam plan, żeby rozszerzyć jeszcze trochę tam, gdzie mieliśmy piekarnię i coś tam jeszcze dać. Mam nawet w planach jakiś taki drobny, yy, drobny jakiś taki, może nie park rozrywki. Dobra, sami zobaczycie. Trzeci update, kiedy się pojawi, no teraz mieliśmy, jak sami widzicie, długą przerwę, co środę prezentowałem wam jakieś nowe te budowle, nie inaczej będzie też teraz. Teraz przez kilka najbliższych, jakieś osiem dziewięć śród będę wam prezentował zawsze, yy, zawsze jakieś konstrukcje do miasta lub też jakieś recenzję do miasta, a po tych, po tych kilku filmach myślę, że to może nawet dojść do dziesięciu filmów, czyli dziesięć, dziesięć tygodni. No to możliwe, jest, jest taka możliwość, że update dopiero po wakacjach. Nie, będę sobie tutaj coś tam tworzył, mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. Wy piszcie w komentarzach swoje sugestie, jakie by jeszcze konstrukcje mogły powstać, bo powiem Wam, mam teraz w planach jeszcze na pewno szpital, budynek Witaraż, czyli tej firmy wymyślonej przez Lego i coś tam jeszcze się znajdzie. Czekam też na Wasze propozycje i czekam na Wasze opinie o mieście, żebyście pisali. Dziękuję wspierającym Herbatkowski za wspieranie mojego kanału, a do tego samego zachęcam też Was. Ja już Was żegnam, pa!